Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Do sprzedania mam Opel Corsę z 2021 roku. Samochód z silnikiem benzynowym 1.2. Samochód pochodzi z polskiego salonu. Pierwszy właściciel. Cały samochód jest w fabrycznym lakierze. Teraz niedawno został wykonany przegląd okresowy, zostały wymienione filtry, oleje. Także samochód jest gotowy do jazdy. Jest również praktycznie w tym samym czasie przeprowadzone badanie techniczne, także mamy spokój na kolejne 2 lata, bo teraz wypadał pierwszy przegląd techniczny od nowości, czyli po 3 latach i kolejny jest za 2, a następny już co 1. Samochód w bardzo ładnym kolorze pomarańczowym, na aluminiowych felgach. Samochód się bardzo elegancko prezentuje. Ładna linia nadwozia. Środek również bardzo fajnie się prezentuje. Ładnie jest to wszystko wykonane. Także elegancki samochodzik do miasta. Bardzo zwinny i zwrotny. Mamy tutaj lusterka w czarnym kolorze. Fajny akcent. No i tutaj te przetłoczenia, odcięcie słupka C. Co mamy tu z wyposażenia? Elektrycznie sterowane lusterka, 4 elektryczne szyby, automat świateł, komputer pokładowy, przebieg, nie wiem czy już wspominałem, to 96 537. Dosłownie paręnaście kilometrów temu został wykonany właśnie ten przegląd, o którym wspominałem. Zarówno badanie techniczne i przegląd okresowy.
Mamy tutaj sportową kierownicę podciętą, skórzaną, multifunkcyjną. Kierownica jest podgrzewana. Mamy również podgrzewane fotele przednie, klimatyzację. No i tutaj mamy też multimedia ekran. Możemy właśnie wyświetlić sobie nawigację poprzez Android Auto czy CarPlay i spiąć się z telefonem. Ładnie wykonana gałka skrzyni biegów. Całość ładnie się prezentuje. Schowek jest naprawdę dość, dość pojemny, powiedziałbym nawet, że bardzo głęboki. No oczywiście jest dokumentacja do samochodu, książeczka serwisowa, instrukcja obsługi i oraz też tu jest instrukcja obsługi systemu audio nawigacyjnego. No i etui na dokumenty. Możliwość tutaj wyłączenia poduszki pasażera, także możemy przewozić dziecko z przodu. Na tylnej klapie mamy wejścia pod Isofix. Bagażnik jak na ten segment jest dość spory. Może na pewno zakupy i jakieś walizki na wyjazd nam się zmieszczą. Mamy koło dojazdowe, lewarek, trójkąt i gaśnica. Gaśnica jest przy fotelu pasażera. O, tutaj miejsce. Odpalimy teraz pomarańczką.
No to z wyposażenia mamy jeszcze czytanie znaków i lane assist, o którym zapomniałem wspomnieć. Podepniemy teraz telefon kabelkiem. Klimatyzacja jest sprawna, chłodzi. Zresztą jak widać, już mamy dość wysokie temperatury i daje sobie bardzo dobrze radę. No, zobaczymy. A, trzeba włączyć lokalizację na telefonie. O, i mamy tutaj na nawigację. Pełna funkcjonalność z Android Auto. Grzane fotele. Ciśnienie w kołach jest ok.
No i mamy jeszcze ogranicznik prędkości, jak i tempomat. Oczywiście wszystkim sterujemy z kierownicy. Kierownica jest fajna, bardzo fajnie leży w ręku. Nie wiem jak wam, ale deska rozdzielcza mi się podoba. Jest fajnie tutaj to wyprofilowane. Też jest bardzo przyjemna ta struktura dla oka. No, jest to dość twardy plastik, nie jest miękki. No ale to samochód klasy miejskiej, także tutaj nie ma się co spodziewać. Ale ładnie się to prezentuje, nie skrzypi. Także tak się prezentuje wściekła pomarańcza, aż sama jedzie. Garnie się do nowego klienta, także zapraszam na oględziny, umawianie się na jazdę testową oraz zapraszam do zakupu. Pozdrawiam.